Cześć kochani, PiS odpowie na babciowe Tuska i da nam więcej socjalu. Co uszczęśliwi zapewne nierobów, tych co rozwijać się nie chcą i tych co podatki płacą w postaci akcyzy na alkohol. Także zapraszam.
Ja jedno jeszcze dwa złote.
No ale co za dwa złote możesz kupić?
No, no.
Ja pier... <clears throat> Ja przepraszam, miało być. Ale czy ktoś w końcu zatrzyma tę karuzelę śmiechu? A rozdawnictwo się w końcu zakończy? Bo ja chyba oszaleję. I co, Ukraińcom też podniosą pięćset plus? Czy zabiorą, żeby właśnie dać Polakowi więcej? No zgadnijcie. A Czechom dadzą albo Niemcom? A nie, tym się nie należy. Trochę taka ksenofobia chyba, nie? Jak wszystkim, to wszystkim. Wiecie co, przychodzą takie chwile w życiu każdego człowieka, że tylko przeklinać idzie. Tylko soczysta ma tutaj sens, bo nic innego nie jest w stanie wyrazić moich emocji.
Ziobro!
Odnośnie tych wyścigów oczywiście, kto da więcej. I wiecie, przyzwyczajają sobie społeczeństwo do tego, że bez rządu sobie nie poradzi. I takie leniwe buły będą się cieszyć, że ktoś im rzuci takiego starego gnata bez mięsa. Takie ochłapy. Ja nie chcę ochłapów, ja chcę zarabiać jak człowiek. Ja sobie zarobię. Ja wolę te pieniądze, nie wiem, jak już rozdajemy, to wolałabym je oddać emerytowi, który po prostu nie ma na leki i nie jest w stanie sobie dorobić do tej emerytury, bo już jest kuźwa stary i on już swoje życie w swoich czasach pracował jak, jak powinien, a nie rozdawać wszystkim na lewo i prawo, jak to się każdemu myśli, że mu się należy. Nie wiem, co się musi stać, żeby oni przestali. Nie wiem. Tylko dobre jest to, że większość ludzi zaczyna dostrzegać, że to jest problem. Ale zobaczmy, co tam podają w money kropka p l. Prawo i Sprawiedliwość postanowiło podwyższyć świadczenie pięćset plus, pisze Gazeta Wyborcza. Sceptyków do zmiany zdania miała przekonać ofensywa wyborcza Donalda Tuska i jego zapowiedź babciowego w wysokości tysiąca pięciuset złotych miesięcznie. Przypomnę tylko, że te babciowe już jest jak, od jakiegoś czasu, chyba od roku rozpatrywane, więc tutaj... No. Przypomnijmy, że Tusk w ubiegłym tygodniu zapowiedział tak zwane babciowe, czyli podatek w wysokości tysiąca pię-, dodatek, przepraszam, w wysokości tysiąca pięciuset złotych dla kobiet, które po urlopie macierzyńskim lub w jego trakcie wrócą do pracy. Kwota ta ma być wypłacana co miesiąc do trzeciego roku życia dziecka i posłużyć na finansowanie żłobka, klubu dziecięcego, niani albo opiekę babci. To spowodowało nerwowość w szeregach PiS. Szybko zapadła decyzja, aby ją przebić w jaki sposób? Przez waloryzację pięćset plus, pisze Gazeta Wyborcza. Powołuje się na jednego z polityków partii rządzącej. Przypomnę, że ja czytam artykuł z money kropka p l. Nie. Musimy mieć na najbliższe wybory mocny punkt w polityce społecznej, a że pięćset plus nie było nigdy zmieniane, jego podwyższenie wydaje się naturalnym rozwiązaniem. Decyzja w tej sprawie już zapadła.
Stwierdził. Według ustaleń dziennika najbardziej prawdopodobne jest podwyższenie świadczenia o dwieście złotych miesięcznie. Taką inicjatywę ma popierać między innymi Ryszard Terlecki, szef klubu parlamentarnego PiS. Kilka dni temu powiedział, że waloryzacja programu pięćset plus byłaby przydatna. Dyskusja o podniesieniu kwoty pięćset plus trwa od dłuższego czasu, zwłaszcza po kontekście panującej drożyzny. Od dwa tysiące szesnastego roku wysokość świadczenia nie była waloryzowana. To powoduje, że obecne pięćset plus jest de facto warte około trzysta złotych, komentuje w Wyborczej Oskar Sobolewski, ekspert rynku pracy i założyciel debaty emerytalnej. I czy podniesienie pięćset plus sprawi, że wszystko będzie tańsze, czy że wszystko będzie jeszcze droższe? Bo może ja się nie znam za bardzo, no i wiecie, no ja pieniądze to umiem wydawać, nie? To tak. Tu jestem e- ekspertem jestem od wydawania pieniędzy. Kurde, jak ja nie mogę mieć pieniędzy przy sobie. Takim jestem ekspertem od wydawania. Ale gdzieś mi tam świta, że jeżeli podniosą pięćset plus, to sklepy podniosą ceny, bo ludzie będą mogli więcej kupić, więc zamiast kupić więcej, to kupią drożej. Ale to tylko takie moje domysły. Do niedawna największym przeciwnikiem podwyższania pięćset plus był premier Mateusz Morawiecki. Wychodził on z prostego założenia, że budżetu państwa zwyczajnie na to nie stać. Eksperci krytykują pomysł PiS, aby podnieść pięćset plus w odpowiedzi na babciowe Donalda Tuska. Doktor Marcin Wojewódka, były wiceprezes Z U S, uważa, że to złe rozwiązanie. Uważa, że pięćset plus dezaktywizuje zawodowo kobiety, a babciowe może zachęcić matki do powrotu na rynek pracy. O, dezaktywizuje. No tak, no przecież za te pięćset złotych to po co pracować, nie? Po co iść do pracy, jak masz pięćset złotych? pięćset złotych niezależne od dochodu. Dezaktywi- dezaktywowałoby kobiety w momencie, kiedy te pięćset plus byłoby takim tworem, jak było na początku, czyli e, ewentualnie właśnie gdzieś tam liczyłyby się dochody, no to kombinowanie by się zaczęło. A tak ja sobie wyobrażam już, jak ja rzucam robotę, kupuję sobie ogrodniczki, biorę starego za łeb, mówię, teraz będziesz na mnie zarabiał, bo ja mam pięćset złotych miesięcznie. Czy wy sobie wyobrażacie taką sytuację, drodzy panowie i przede wszystkim drogie panie, że dostajecie, pracujecie teraz, dostajecie pięćset złotych i rzucacie robotę w piździec. Za te pięćset złotych można leżeć kołami do góry przecież. Tak czy nie? Czy ten pan się myli jednak?
Czekam na wasze opinie w komentarzach koniecznie. Ale podobnego zdania nie jest tylko ten ekspert. Pa- podobnego zdania jest doktor Antoni Kolek, ekspert pracodawców Rzeczpospolitej. Jeśli skupić się tylko na grupie kobiet, które wrócą na rynek pracy, to gdy wysokość babciowego wyniesie tysiąc pięćset złotych, a kobieta zarobi płacę minimalną, od której ona i jej pracodawca zapłacą składki, to wartość odprowadzonych składek będzie porównywalna z wysokością świadczenia. W tym znaczeniu babciowe w przeciwieństwie do pięćset plus się bilansuje i nie będzie obciążeniem dla finansów publicznych, stwierdził. Co do tego babciowego, to nie jest zły pomysł, jeśli y, faktycznie kobiety pójdą do pracy i będą w stanie zapłacić za, e, za opiekę nad dzieckiem. Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale e, usługa jak, taka jak niania e, poszła bardzo do góry, ale taki protip dam dla wszystkich szukających opieki nad dziećmi i niani. Dużo lepiej jest nie szukać na Facebooku. To wam powiem z własnego doświadczenia, bo od czasu do czasu potrzebowaliśmy opieki nad dziećmi i tak, i lepiej nie szukać na Facebooku. Teraz wiem, że pewnie mnie skrzyczą, ale naprawdę, no, taka polecajka ode mnie. No i dobra, ale tak sobie pomyślałam, kurczę, może tylko mi te pięćset plusy nie pasują. Zobaczmy, co tam w komentarzach ludzie napisali, bo może jest tak, że ja tutaj, wiecie, krzyczę, a wy wszyscy chcecie te pięćset plus. To, wiecie, zaraz mnie będziecie wyzywać. Ale zobaczmy. Szalo napisał. Z badań socjologów, socjologów wynika, że dwie trzecie wyborców PiSu to ludzie z wykształceniem podstawowym. Brawo, idziemy słuszną drogą. Logiczny. Tusk sprawił tylko, że z bomby przedwyborczej Eskimosa wystrzelił kapiszon, bo do wyborów ludzie policzą, że to nie jest podwyżka, ale dwie rekompensata i to tylko jednego świadczenia, bo inflacja pozostaje nadal i zżera dochody i oszczędności. O, jakiś dziadek napisał: ej Mentzen, ja bym na twoim miejscu uważał raczej na próg wyborczy, żebyś się czasami nie pośliznął. PiS pompuje socjal dla nierobów, którzy zagłosują na PiS, bo czym jest to pięćset plus? Już od dawna wiadomo, że nie przyniósł rzekomo zamierzonej dzietności, a właściwie jego zamierzeniem było, były tylko głosy wyborcze. Od samego początku był krytykowany przez osoby znające się na tego typu sprawach. Propozycja Tuska jest aktywizacją zawodową, nie zaś bez, beznamiętnym rozdawnictwem. Państwa nie buduje się przez rozdawanie ryb, tylko wędek. Yy, powiem tak. Z jednej strony yy, trudno nie przyznać tutaj racji, z drugiej strony jednak yy, świetnym aktywizatorem, który stworzył PiS do tego, żeby iść do roboty, są ceny w sklepach i ceny za media w mieszkaniu.
Dla mnie to już jest taki aktywizator, że ja sobie nie wyobrażam, jak musi być ciężko osobom, które nie pracują. Znaczy, jak już nie pracują we dwójkę, to już im chyba jest wsioryba, jak żyją. Ale no, uważam, że to jest <laughs> dobry aktywizator i PiS już taki wykorzystał. Ym, jednak czy naprawdę trzeba jakoś mobilizować kobiety do pójścia do pracy? Nie wiem. Znaczy, no każdy ma inne podejście. Ja uważam, że kobiety powinny pracować na swoje własne utrzymanie, dlatego że nie można być zależnym od innego człowieka. Przede wszystkim nie można być zależnym od państwa i od własnego męża. I sobie nie wyobrażam, jak te kobiety muszą iść do męża i powiedzieć: słuchaj, potrzebuję dwieście złotych, bo chciałabym iść do fryzjera. Teraz to już pięćset. Słuchaj, potrzebowałabym na nowe gacie. No, wiecie, o co mi chodzi. Uważam, że każda kobieta powinna choć trochę. Wiadomo, że przy małych dzieciach to jest taki problem, bo one co chwilę smarkają, kaszlą, do przedszkola ich nie chcą przyjąć, do żłobka nie przyjmą zasmarkanego dziecka. Generalnie dziecko dobrze się czuje, no ale ma katar. I nie wiadomo, co z takim dzieckiem zrobić i pracodawca też nie idzie na rękę, więc może tutaj po prostu gdzieś leży problem, bo mam dużo koleżanek, które bardzo chciałoby wrócić do pracy przed ukończeniem macierzyńskiego, właśnie przez to, że tracą rozwój. No ale przecież nikt nie, nie weźmie dziecka, które jest zasmarkane do, do, do żłobka. I ja nie mówię, żeby zmienić to, żeby nagle brać, tylko żeby może jakoś elastycznie podchodzić. No ale jeśli ktoś będzie miał wybrać kobietę do pracy, która najprawdopodobniej będzie bra- brała często zwolnienia, do osoby, która, nie wiem, weźmie zwolnienie raz na pół roku, no to wiadomo, kogo wybiera pracodawca. I tutaj jest raczej to niezależne od, od tego, czy będzie babciowe, czy nie. No my kobietki czasami mamy, czasami mamy przerąbane w takich sytuacjach yy, i myślę, że warto, warto jeszcze trochę pod, pokombinować, żeby to rozwiązać, nie? Żeby to nie rozdawać tak lekką ręką, bo ja nie wiem, yy, nagle rzucą te tysiąc pięćset, to wiecie, to wszystko skoczy do góry i te tysiąc pięćset nie będzie nic warte. Yy, nagle nianie podniosą sobie ceny, no bo przecież tysiąc pięćset się dostaje od państwa, no to te pięćset na przykład, czy tysiąc można dołożyć. Naprawdę niania zarabia, to znaczy jak patrzyłam stawki na Facebooku oczywiście, nie? To niektóre to pięć tysięcy złotych miesięcznie sobie życzą. To wiecie, ile człowiek by musiał zarobić w miesiącu, żeby go było stać na media, rachunki i pięć koła na taką nianię? Pff. Więc te tysiąc pięćset dla babci to fajny zastrzyk gotówki, jeśli babcia zostaje z wnukiem. No to super, ale nie widzę tutaj niani dać tysiąc pięćset złotych.
To trzeba... No. Także, kochani, dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie. Czy to wystarczy? Czy waloryzacja pięćset plusów będzie dla was korzystna? Czy będzie dla was yy, niekorzystna w ogóle? Czy chcecie tej waloryzacji, czy nie? Czy ona zmieni wasze życie na lepsze? Czy może jednak wolelibyście godnie żyć, bez jałmużny, bez ochłapów? Tylko wiecie, politycy mają to do siebie, że oni nie wiedzą, co to znaczy słowo godnie, godność. Nie mają, tak, nie znają. Nie. I tutaj może być problem właśnie w tym, że, że my nie będziemy żyli godnie, dopóki oni nie poznają słowa godność. To może mieć, to może mieć sens. Także, kochani, dajcie znać, co myślicie o tym w komentarzu, a ja was buziam. Pa.
Y'all ain't ready. Whoa, whoa, nah, nah, nah.